Cyrkowy koń Basi. W pewnym miasteczku stał sobie cyrk, a w cyrku był brązowy koń. Ten koń urodził się w cyrkowej stajni, bo jego mama też tańczyła na arenie. Tak więc koń przez całe życie mieszkał w cyrku. W dzień odpoczywał, a wieczorem robił sztuczki i skoki w złotej uprzęży. Wszystkie dzieci od razu polubiły konia, ale najbardziej lubiła go Basia. Włosy dziewczynki były brązowe i koń był brązowy. Basia co wieczór siedziała w pierwszym rzędzie i tak wpatrywała się w konia, że czasem zapominała bić brawo. Nie interesowali jej akrobaci, klaun ani połykacz ognia. Liczył się tylko koń. Dziewczynka codziennie przychodziła do cyrkowej stajni, głaskała zwierzaka i dawała mu marchewki. Czasami przychodziła z pustymi rękami, ale to nie przeszkadzało ich przyjaźni. Przyjaźń bez marchewek jest przecież o wiele lepsza niż przyjaźń z marchewkami. Basia opowiadała mu o świecie, który znała, bo koń znał przecież tylko cyrk. A dywan w moim pokoju jest zielony, mówiła Basia, a ściany są żółte jak cytryna. A stół? Masz stół? Dopytywał się koń. Pewnie, wyszeptała Basia. Mam nawet dwa stoły i telewizor, ale to nudne. Wolę konie. Tak bym chciała, żebyś ze mną mieszkał. Ja też bym chciał. Mógłbym spać obok stołu, wymyślił koń. A rano budziłbym cię prychnięciem, jak każdy koń. O, dziękuję, zaśmiała się Basia. Jak to by było miło witać każdy dzień z buzią w końskiej ślinie. Nic na to nie poradzę, że ślinię się, kiedy prycham. To z radości. Przymilnie powiedział koń, a Basia pogładziła jego brązowy bok. Dni mijały i nadszedł czas, gdy cyrk musiał odjeżdżać do innego miasteczka. Basia płakała od rana, a koń stał w stajni i smutno zwiesił głowę. Nie chciał wejść do cyrkowego wozu, wierzgał i skakał, ale to nie pomogło. I wkrótce cyrk jechał i jechał, a nad wozami świeciły gwiazdy. Jedna oderwała się od ciemnoszarego nieba i pofrunęła w dół.
Gwiazda spada, zauważył koń przez okienko w swoim wozie. Taka gwiazda spełnia życzenia, tak mówiła Basia. Spróbuję. Zamknął oczy i pomyślał tak. Gwiazdo, chciałbym zawsze być z Basią i mieszkać w jej pokoju i co rano prychać jej w twarz. Następnego dnia, gdy Basia się obudziła, ujrzała przy swoim łóżku na zielonym dywanie brązowego konia na biegunach. Był piękny, był taki sam jak jej kochany cyrkowy koń. To ty? Spytała Basia ostrożnie. A może jednak nie? Pogłaskała go po grzywce. I wtedy koń sobie prychnął, a szczęśliwa Basia nawet nie gniewała się o to, że musi wycierać buzię chusteczką. Przecież mam dużo chusteczek, pomyślała i lekko rozbujała swojego cyrkowego konia. I był to chyba jedyny koń na biegunach, który co rano prychał jak szalony.